Jedno jest pewne, dopóki nauka nie wyjaśni, jaki jest rzeczywisty wpływ pól elektromagnetycznych na nasze zdrowie, skutki mogą być widoczne dopiero za kilkanaście lat lub w następnym pokoleniu, sami powinniśmy o nie zadbać. I tu o paradoksie. Z pomocą mogą nam przyjść te same fale elektromagnetyczne, tylko że o specjalnie dobranym natężeniu i częstotliwości. Kończy się bowiem era, gdy medycyna traktowała człowieka tylko jako skomplikowaną fabrykę biochemiczną.
Wiek XXI w moim przekonaniu i nie tylko moim, to będzie wiek fizyki. Patrzymy w tej chwili na człowieka, oczywiście jako na maszynę, jako na fabrykę chemiczną, ale również jako na antenę nadawczą i odbiorczą bardzo wielu różnych częstotliwości. Człowiek jest takim pulsującym polem elektromagnetycznym o różnych częstotliwościach, z czego właściwie niedokładnie zdajemy sobie sprawę.
Wiedzieli o tym od tysięcy lat lekarze chińscy. Powszechnie stosowana akupunktura wyrównywała potencjały elektryczne w meridianach, a co za tym idzie poszczególnych organach, ostatecznie zaś w każdej komórce. W krajach zachodnich od lat bada się możliwość stosowania terapii magnetycznej w leczeniu. W Niemczech profesor Warnke opracował i wdrożył cały system urządzeń do leczenia polem elektromagnetycznym. Jak to jest możliwe?
Jest podobnie jak z trucizną. O tym, czy jest pewna substancja trucizną, decyduje jej ilość. Czyli często na przykład jad żmii podawany jest do maści. Każdy lek podany w dużych ilościach jest też zabójczy dla organizmu. Podobnie jest z polem magnetycznym. O jego jakości, o jego funkcji decyduje kilka parametrów. Jest to częstotliwość przebiegu, moc, indukcja, no i kształt tego przebiegu. I tutaj właśnie badania poszły w tym kierunku, żeby pole było bezpieczne i właściwie ukształtowane.
Leczenie odbywa się na poziomie komórki, które z czasem pod wpływem wielu czynników zatracają możliwość wchłaniania pożywienia w postaci jonów i usuwania toksyn. W leczeniu chodzi o przywrócenie naturalnych pól elektrycznych i magnetycznych na błonach komórkowych i umożliwienie właściwej przemiany materii w komórce.
Urządzenia tego typu bardzo wyraźnie zwiększają odporność organizmu, pobudzają ukrwienie, dotleniają tkankę, usprawniają przemianę materii. Dlatego najlepsze efekty osiągamy przy gojeniu, przy sprawach kostno-stawowych, również przy układzie sercowo-naczyniowym. Wzrost odporności, a więc mniej infekcji. Również przy alergiach bardzo dobre efekty, przy astmie.
Bólach reumatoidalnych, artretycznych, nerwobólach, troficznym zapaleniu podudzi i dziesiątkach innych chorób. O terapii magnetycznej powiemy więcej innym razem. Przy okazji ciekawostka. Z badań naukowych wynika, że 1000 lat temu ziemskie pole magnetyczne było prawie dwukrotnie większe niż obecnie. Są jednak